Niedawno o pierwszeństwie wiary względem uczynków, że najpierw jest wiara, później wynikające z niej uczynki, a tutaj, <clears throat> tutaj mamy jeszcze pierwszeństwo jednej rzeczy przed wiarą.
Mhm.
To jest łaska.
I jedynym, który potrafi opowiedzieć o Bogu, tak jak jest, bez dodawania, bez odejmowania, jest ten, który Boga widział.
Tak.
Czyli kto? Jezus Chrystus.
To, co uważam jest też ważne tutaj, to to, że Jezus nie mówi, że to jest jakiś znak czy symbol mojego ciała, czy to jest tak jakby moje ciało, czy to jest tak symbolicznie moje ciało, tylko Jezus mówi konkretnie, że to jest moje ciało, nie?
Tak. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków amen.
Dzisiaj będziemy rozmawiać o Ewangelii, którą usłyszymy w czwartek, trzeciego tygodnia Wielkiej Nocy, okresu Wielkiej Nocy. Ewangelia według świętego Jana. Rozmawiać o niej będą diakon Patryk, ponieważ jest to podcast Słowem.
Diakon Adam. Zaszczepieni Słowem. Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do ludu: Nikt nie może przyjść do mnie, jeżeli go nie pociągnie Ojciec, który mnie posłał. Ja zaś wskrzeszę go w dniu ostatecznym. Napisane jest u proroków: oni wszyscy będą uczniami Boga. Każdy, kto od Ojca usłyszał i przyjął naukę, przyjdzie do mnie. Nie znaczy to, aby ktokolwiek widział Ojca. Jedynie ten, który jest od Boga, widział Ojca. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, ma życie wieczne. Ja jestem chlebem życia. Ojcowie wasi jedli mannę na pustyni i pomarli. To jest chleb, który z nieba zstępuje. Kto go je, nie umrze. Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jeśli ktoś spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Chlebem, który ja dam, jest moje ciało za życie świata.
Początek jest taki dosyć ciekawy, że ten, kto idzie za Jezusem, yy, musi być pociągnięty przez Ojca. Nie? W sensie yy, widzą, widzą czyny Jezusa, yy, słyszą Jego słowa, yy, widzą Go samego, pewnie coś czują, kiedy Go słuchają, yy, niektórzy wzburzenie, niektórzy bunt, ale Nie chodzi o to, żeby zobaczyć, żeby usłyszeć, tylko żeby uwierzyć w Ojca i że Jezus jest posłany od Ojca.
Zobacz, mówiliśmy niedawno o pierwszeństwie wiary względem uczynków, że najpierw jest wiara, później wynikające z niej uczynki, a tutaj, <clears throat> tutaj mamy jeszcze pierwszeństwo jednej rzeczy przed wiarą.
Mhm.
To jest łaska.
Mhm.
Najpierw jest łaska, później wiara, później uczynki. Czyli to Bóg zapoczątkowuje na, w nas wiarę.
Mhm. To jest tak zwana też, jeżeli dobrze pamiętam, łaska pierwsza.
Chyba tak.
Łaska pierwsza, czyli wiara, nie? To jest to takie poczucie, że potrzebuję kogoś i tym kimś jest ktoś większy ode mnie, czyli Bóg, nie? Potrzebuję Boga, żeby moje życie było y, poukładane. I jedynym, który potrafi opowiedzieć o Bogu, tak jak jest, <laughs> bez dodawania, bez odejmowania, jest ten, który Boga widział.
Tak.
Czyli kto? Jezus Chrystus. Nie? Jest w stanie i sam jest Bogiem, uczestniczy w tej boskiej naturze.
Sam jest obrazem, obrazem Boga Ojca.
Tak.
To, to Paweł pisze, nie? On jest obrazem Boga niewidzialnego.
Mhm. Pierwotno. Tak. I dalej. <laughs> I tylko od Niego możemy usłyszeć prawdę. Więc jeżeli chcemy poznać Boga, jeżeli chcemy w Niego uwierzyć, jeżeli chcemy, żeby ta prawa, wiara była prawdziwa, żeby była szczera
To bierzesz Ewangelię, patrzysz na Jezusa, na ten obraz Ojca i wiesz, jaki On jest.
i tak, obwieszczenie.
No tak. No.
Obwieszczenie, czy też to obwieszczenie, kim jest Ojciec. I ten, kto wierzy, będzie miał życie wieczne, czyli to, po co Jezus przyszedł, żeby nam dać, żeby nam ofiarować. A na tej drodze, no właśnie, karmi nas. Pamiętam tę naszą rozmowę o tym nowym Mojżeszu. Dzisiaj znowu jest o tej mannie troszkę.
Kolejne odniesienie, tak.
Tak. Ale Jezus już mówi, znowu mówi bezpośrednio, że moim, że chlebem, który ja daję, jest moje ciało za życie, za życie świata.
Mhm.
To jest ten chleb. I tutaj Jezus pokazuje nam jedną super ważną rzecz. I to w Kościele jest jedna z, z tych najważniejszych, czyli Eucharystia, nie sakramenty. Bo Eucharystia jest konsekwencją tego nauczania. Nie?
No zgadza się, to jest zresztą to jest mowa eucharystyczna, tak się nazywa, tak się nazywa cały ten większy, większy pasus, mowa eucharystyczna.
Tak, no tak.
To, co uważam jest też ważne tutaj, to to, że Jezus nie mówi, że to jest jakiś znak czy symbol mojego ciała, czy to jest tak jakby moje ciało, czy to jest tak symbolicznie moje ciało, tylko Jezus mówi konkretnie, że to jest moje ciało, nie?
Tak, to nie jest, że wezmę se opłatek od księdza, bo spotykamy się z takimi słowami.
Tak, zgadza się. No słuchaj, no pomysłów na Eucharystię to jest co niemiara.
Co, co jakaś inna denominacja chrześcijańska to ma swój, swoją koncepcję Eucharystii.
Tak.
Tak naprawdę, tak po naszemu, to, to nikt nie wierzy. No, ewentualnie można powiedzieć, że prawosławni, chociaż oni to ubierają w trochę inny język teologiczny, bo ich, ich teologia jest od Platona, nasza od Arystotelesa i, i trochę mówimy to samo innym językiem tak naprawdę.
Tak. Tak, ale y, to chodzi o to, żebyśmy wierzyli w to, że to, ten chleb jest ciałem Jezusa Chrystusa. Y, I oczywiście moglibyśmy teraz y, usiąść i porozmawiać o tym, jak to rozumiemy w Kościele katolickim. W sumie to już siedzimy. Y, I nie wiem, czy to jest konieczne, bo mamy komentować Ewangelię, choć widzę w to u, u tobie.
To się, słuchaj, to się tutaj, to się, to się wiąże z Ewangelią, bo Jezus, Jezus mówi, że to jest, to jest moje ciało za życie świata.
<laughs> Mhm.
Yy, Tu, gdzie jest ciało, jaki wyraz mamy po grecku?
Sarx.
W tym przypadku mamy sarx.
Sarx.
Nie mówi, nie ma soma. Soma to jest ciało tak, ciało tak jak je widzę, a sarx to jest tak bardziej mięśnie.
Ogólnie. Mhm. To bardziej tak mięso. Tak.
Tak, to jest, bar- to jest bardziej w tym znaczeniu mięso. Natomiast Jezus Chrystus nie jest obecny w Eucharystii jako mięso.
Mhm.
W Eucharystii, znaczy, bo mówiąc o tym chlebie, który da, mówi, że to jest Jego ciało, Jego sarx wydany za życie świata. Czyli, że to jest to jego cia- że Jego ciało, to, to historyczne, to mięsiste, zostaje na krzyżu wydane za życie świata, ale Jezus nie mówi tutaj wcale, że, że w Eucharystii mamy po prostu mięso.
Tak.
Bo te na przykład niektóre wydarzenia eucharystyczne, czy jak inaczej nazywamy cuda eucharystyczne, jak to, jak to, to nazywa jak woli.
Mhm. Wydarzenia o znamionach cudu też, no.
Dobra, różne mamy tutaj nazwy, zależnie od, od kontekstu. W każdym razie no, czasami się zamienia gdzieś tam w kawałek jakiejś ludzkiej, ludzkiej tkanki, ale to wcale nie oznacza, że, że Jezus jest w ten sposób tam obecny.
No nie. My wierzymy, że jest tam cały, tak.
Cały. Ze swoim bóstwem, ze swoim człowieczeństwem jest tam cały Jezus. Nie, nie, mię, nie mięśnie.
Tak. Co prawda widzimy i czujemy chleb, ale jest tam cały Jezus. To jest to, że y, wszystko, co jest najważniejsze, to jest Jezus Chrystus, tylko to, co jest najmniej ważne, czyli smak, zapach, wygląd, pozostaje y, chleba, nie? To można tak prosto, nie? W sensie, nie, nie wiem, czy trzeba to pogłębiać. Y, I, I z tego, jeżeli dobrze pamiętam, to tam w Grece jest, że to nawet nie jest spożywać. Nie? Że tam jest bardziej gryźć.
Tutaj?
To jest tu?
Chyba niekoniecznie, wiesz.
Okej. Okay.
Nie, tu jest, tu jest po prostu fagę, czyli jeść.
No, w każdym razie to mięso, które, w sensie to ciało, które zostaje nam dane do spożycia, jest naszym pokarmem na życie wieczne. I, i tak naprawdę wokół niego, wokół tej tajemnicy eucharystycznej, a co za tym idzie, wokół tajemnicy paschalnej, powinno się kręcić całe nasze życie. Bo tutaj mamy tę pewność, według obwieszczenia, które daje Jezus Chrystus, że to nam daje życie wieczne. Tutaj już yy, nie ma, że tak powiem, niepewności, nie? Że zrobię tysiąc modlitw, to nie wiem, czy będę zbawiony. Czy... Tutaj mam pewność, że to jest właściwa droga, pewna droga. Nie? Tu już jest, Jezus mówi, tutaj jest życie. Nie ma go gdzie indziej.
No i to już chyba jest też trochę czas, że można by pójść do kościoła.
Tak, no pewnie, to już jest czas, kiedy powoli te nasze kościoły są otwierane. Jest coraz więcej miejsc. Z tego, co słyszymy, jest sporo miejsc wolnych na tych Eucharystiach. I warto...
Wrócić chyba.
To znaczy warto. Nie chyba, warto wrócić, bez chyba, nie? Bo żeby mieć życie wieczne, nie wystarczy słuchać, uczniowie z Emaus, ale łamać też chleb. <laughs> Nie? I Jezus nam o tym mówi, że to jest ten chleb, który daje nam życie wieczne. Pomyślmy o tym, nie? Jak bardzo czy tęsknimy za tym, jak bardzo tęsknimy za tym i jak wyjść naprzeciwko tej tęsknocie, bo przecież już mamy coraz większe możliwości.
Tak właśnie.
Niech będzie.
Pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Amen.